Oczko przeciągnięte przez dwa oczka prawe, zdejmujemy jedno oczko na prawo, przekładamy je po prostu, ściągając jak do przerobienia na prawo, przekładamy na drut prawy bez przerobienia. Kolejne dwa oczka przerabiamy na prawo i teraz to oczko zdjęte podważamy drutem lewym. W ten sposób przytrzymujemy sobie tutaj palcem te oczka na drucie prawym, żeby nam nie zjechały. Tu przytrzymujemy kciukiem to oczko i tak drutami manipulujemy, żeby zawiesić to zdjęte oczko na tych dwóch oczkach prawych. W ten sposób pozbyliśmy się jednego oczka, bo były trzy, a zostały dwa. Jeszcze raz pokażę. Zdejmujemy jak do przerobienia na prawo. O, czyli jest w innym położeniu na drucie niż było poprzednio. Kolejne dwa oczka robimy na prawo. O, widzicie, nitka się rozdwaja. I teraz to oczko zdjęte ponad tymi. O.